Wodospad Szczęścia. Witajcie, miłośnicy magicznych przygód. W dzisiejszym artykule chciałabym Was zaprosić do podróży po tajemniczym i niezwykłym miejscu, jakim jest Wodospad Szczęścia. Wodospad Szczęścia to niezwykłe miejsce na eterycznej mapie. To portal do innych wymiarów, krain pełnych magii i cudów. Każdy, kto odważy się przekroczyć jego granice, będzie miał szansę dotknąć nie tylko cudownej wody, ale i wewnętrznego spokoju oraz radości. Legenda głosi, że każda kropla wody, która spada z tego wodospadu, niesie ze sobą odrobinę czystej energii, która wzmacnia naszą wewnętrzną moc i przyciąga do naszego życia więcej szczęścia i harmonii. Jak dotrzeć do tego magicznego miejsca? To pytanie, które nurtuje wielu poszukiwaczy magicznych przygód. Najpowszechniejsza opinia głosi, że kluczem jest otwarcie swojego serca na piękno świata i gotowość do odkrywania magicznych możliwości, które otaczają nas na każdym kroku. Czasami wystarczy chwila skupienia, by dotrzeć do głębi swojej duszy i poczuć, jak energia tego miejsca rozbrzmiewa w naszym wnętrzu. Połączmy się z naturą, wsłuchajmy się w szum wodospadu i pozwólmy, by magia tego miejsca przeniknęła nasze serca i umysły. Odrzuć wszelkie wątpliwości i po prostu uwierz. Wodospad Szczęścia czeka na odważnych poszukiwaczy przygód i marzycieli. Czy to miejsce, które odmieni Twoje życie i otworzy przed Tobą bramy do nieskończonych możliwości? Odkryj to sam i pozwól, by magia wodospadu wypełniła Twoje życie radością, miłością, spełnieniem i marzeniami. Czekam na Ciebie przy wodospadzie szczęścia. Wróżbita Łukasz Wencka.